Cześć! Witam Was z jednego z najdziwniejszych zakątków Morza Śródziemnego, gdzie dziko rosną pistacje, pomarańcze i cytryny. I chociaż jesteśmy w Azji, to płaci się tutaj w euro. I chociaż miejsce to jest niezwykle małe, to mieszczą się tutaj aż trzy państwa, w tym Wielka Brytania. Obowiązuje tutaj ruch lewostronny. Mamy również brytyjskie gniazdka. A oprócz tego mamy również nieformalną granicę, która dzieli tę wyspę na dwie części. Część grecką i część turecką. A pomiędzy znajduje się pas ziemi niczyjej, na której od 60 lat stacjonują żołnierze ONZ. Witam Was z tego nieoczywistego miejsca. Zapraszam na nieoczywisty film. Pora na wałkowanie Cypru. Podczas naszej podróży przez Cypr zobaczymy stolicę podzieloną granicą, zamknięte lotnisko znajdujące się pod kontrolą ONZ oraz miasto widmo. Cypr to wyspa, która położona jest na styku trzech kontynentów: Europy, Azji i Afryki. Dlatego nie ma się co dziwić, że przez wieki występowała tutaj ogromna mieszanka kultur i widać tutaj wpływy helenistyczne, takie jak za moimi plecami, wpływy tureckie, wpływy bizantyjskie, czy nawet bliskowschodnie. Ta wyspa przechodziła z rąk do rąk, dlatego że miała bardzo duże znaczenie militarne. Gdybyśmy postarali się spojrzeć w tamtą stronę, za horyzont, tam mamy Egipt, dalej Izrael, Liban, Syrię, Turcję, a dalej Grecję. Wielka Brytania, dla której Cypr też przez jakiś czas pozostawał kolonią, również pozostawiła tutaj co nieco po sobie, a mianowicie dwie olbrzymie bazy wojskowe. Teraz, tak notabene, znajduję się bardzo niedaleko jednej z tych baz wojskowych i, co więcej, jestem na terenie Wielkiej Brytanii. Kiedy spojrzymy sobie w tej chwili na mapę, to zobaczycie, że te starożytne ruiny helenistyczne znajdują się w Wielkiej Brytanii właśnie. Mapa Cypru jest niezwykle ciekawa i okazuje się, że takich miejsc jest więcej. Jeżeli chcielibyśmy przejechać z zachodu na wschód wyspy, to sześciokrotnie przekraczamy granicę z Wielką Brytanią. Nawet nie jesteście się w stanie zorientować, że tę granicę przekraczacie. Nie ma żadnych kontroli, nie jest również wymagany paszport. W Wikipedii czytamy: granica pomiędzy Cyprem a Wielką Brytanią istnieje od roku 60, kiedy to Cypr uzyskał niepodległość. Czyli uzyskał niepodległość, ale z drugiej strony wciąż ma lądową granicę z Wielką Brytanią, co oznacza, że Wielka Brytania nie do końca się stąd wycofała. Dlaczego? Dlatego, że tak jak Wam mówiłam, to miejsce ma ogromne strategiczne znaczenie, ogromne znaczenie militarne. Przez lata było wykorzystywane jako przyczółek do podbojów. Wszystkie wielkie konflikty, które się tu w okolicy rozgrywały, były nadzorowane właśnie stąd, z Cypru. Ja bardzo lubię takie miejsca. Bardzo lubię sobie chodzić, spacerować po takich miejscach i wyobrażać sobie, jak tutaj było, kiedy one tętniły życiem. To są dość spore ruiny, ale mimo wszystko Wyobraźnia pracuje. Zaleta przebywania w takich miejscach poza sezonem. Ja i mało kto poza tym. W tej chwili na tym terenie jestem już chyba tylko i wyłącznie ja. Tak więc świątynia Apollina, bardzo klimatowe miejsce i miejsce o bardzo dużym znaczeniu dla kultury tego miejsca. Bardzo dużym znaczeniu kiedyś, jeszcze przed naszą erą. A ja ruszam do kolejnego miejsca, które znajduje się całkiem niedaleko, bo zaledwie 7 km stąd. I chciałabym Wam pokazać to miejsce z tego względu, że ono doskonale będzie w stanie zobrazować to, jak dużą różnorodność tutaj mamy, jak dużą różnorodność kultur, jak to, że ta wyspa przechodziła z rąk do rąk, ją kształtowało. Tak więc jedziemy.
Kim tak naprawdę są współcześni Cypryjczycy? Będąc w tej części wyspy, trudno nie poczuć się jak w Grecji, chociaż smaczku tej śródziemnomorskiej potrawie dodaje to, że przejeżdżam właśnie przez Wielką Brytanię. Jednak Cypryjczycy są w większości greckiego pochodzenia. 77% to tak zwani Grecy cypryjscy. Duża część jest również tureckiego pochodzenia. 18% to Turcy cypryjscy. Jak dla mnie dużo tu różnorodnych składników, które mogą spowodować mieszankę wybuchową.
Mieliśmy świątynię hellenistyczną, byliśmy w Wielkiej Brytanii. Teraz za plecami mam zamek, który może bardziej przywodzi nam na myśl Wielką Brytanię, ale z kolei jesteśmy już na Cyprze. Ten zamek należał do templariuszy, był komandorią templariuszy. Mamy schyłek XIII wieku templariuszy na wyspie, którzy pozostawiają po sobie piękne budowle, okazałe budowle, ale nie tylko. Pozostawiają również po sobie wino, które do dziś jest wizytówką Cypru. To wino pokazuje, jak wielkie zawirowania były tutaj na wyspie. Jest najstarszym wciąż produkowanym winem na świecie. Znali je już starożytni Grecy, było na weselu Ryszarda Lwie Serce. To wino gościło na stołach tych, którzy aktualnie byli w posiadaniu Cypru. Było znane w zasadzie jako wino królewskie. Dlaczego było tak wyjątkowe i dlaczego wciąż jest tak wyjątkowe? To jest wino dość specyficzne. Wino, które jest zrobione z mieszanki białych i czerwonych winogron. Najpierw winogrona są pozostawione na krzaczkach, aby wyschły i nabrały bardzo dużej słodyczy. Przez mieszankę różnego koloru winogron uzyskuje się specyficzną barwę tego trunku. Później przechowuje się je w dębowych beczkach, co również nadaje charakterystycznego smaku. Również templariusze, przebywając na wyspie, produkowali to wino i stąd jego nazwa komandaria, od komandorii templariuszy. Ja jestem przekonana, że kiedyś w tych oto piwnicach stały dębowe beczki z komandarią.
Cypr był taką mieszanką grup etnicznych, kultur, religii, języków. Ale to zróżnicowanie nie przeszkadzało zwykłym mieszkańcom, żeby żyć obok siebie, żeby jakoś koegzystować we względnym pokoju. To się zmieniło na początku XX wieku, kiedy wzmożyły się ruchy nacjonalistyczne, ale do tego jeszcze dojdę. Zanim to będę chciała pojechać jeszcze w jedno miejsce, które jest symbolem takiej wspólnej koegzystencji i będę chciała Wam to miejsce pokazać. Ale zanim tam pojedziemy, to jeszcze się napijemy kawy, co również nie jest tutaj bez znaczenia. Tutejsza kawa, ta właśnie, którą mam, jest zwana kawą po cypryjsku, kawą cypryjską, znana jest również jako kawa po grecku. Taka mała kawa może być przykładem tego, jak bardzo rozłamało się to państwo, jak bardzo rozłamała się ta wyspa. Więc w czasie tej podróży przez Cypr jeszcze do tej maleńkiej kawy wrócę. A tymczasem dopijam ją i jadę w kierunku Nikozji, czyli stolicy Cypru. Bardzo smakuje mi ta kawa. Ona jest przyrządzana w specyficzny sposób. To jest fusiasta kawa, którą wsypuje się do takiego naczynia, którego nazwy nie znam. Wygląda jak taki miniaturowy rondelek. I zalewa się to zimną wodą. Jeżeli ktoś ma ochotę, to jeszcze dodaje się tam cukier, to stawia się na gaz i to się zagotowuje. W ten sposób powstaje właśnie ta kawa. Tak samo w Grecji, tak samo w Turcji, tak samo na Cyprze. Zwykle takiej kawy nie piję i zwykle też nie piję kawy słodzonej, ale tutaj zawsze i jakoś bardzo mi smakuje. Zostaje smoła po niej. Trochę nabałaganiłam. Uciekam.
Oddalając się od słonecznych kurortów, raz po raz trafiam na zmilitaryzowane strefy. Trudno tu wyciągnąć drona, by nie złamać przepisów o zakazie lotów w takich miejscach. Nawet górskie szczyty są tutaj obsadzone bazami wojskowymi. Przez wyspę przebiega również płot z drutem kolczastym, który dzieli ją na dwie części. Ale nie zawsze tak było.
Jestem właśnie w wiosce oddalonej około 30 km od stolicy. Ta wioska w przetłumaczeniu na język polski nosi nazwę Gołąb. A u nas gołąb to jest taki symbol pokoju i tak też mogłabym o tej wiosce powiedzieć. Mogłabym powiedzieć, że ta wioska jest takim symbolem pokoju w zasadzie, a to dlatego, że tutaj greccy i tureccy Cypryjczycy żyli obok siebie, właśnie w pokoju. Mniej więcej ta ludność kształtowała się w taki sposób, że było tutaj 60% greckich Cypryjczyków i 40% tureckich Cypryjczyków.
W dzisiejszych czasach troszeczkę trudno jest nam sobie uzmysłowić, jak to było kiedyś, jak żyli kiedyś ludzie i jak funkcjonowały te państwa. Tutaj na terenie Cypru przez wiele lat funkcjonowało Imperium Osmańskie od XVI wieku i to imperium było w zasadzie taką jednostką administracyjną. Oni się tak bardzo nie wtrącali do życia zwykłych ludzi. Tak więc jak wyznawałeś jedno, to mogłeś wyznawać to nadal. Jak mówiłeś swoim językiem, to mogłeś mówić swoim językiem nadal. Ważne było to, gdzie płaciłeś podatki. Ten obrazek, który widzicie za moimi plecami, na jednym planie dzwonnica kościoła i minaret meczetu, pojawił się nawet na znaczkach wydawanych przez Imperium Osmańskie jako symbol wspólnej, pokojowej koegzystencji dwóch kultur i dwóch religii.
Jak wygląda sytuacja na Cyprze dziś? Najlepiej zobrazuje to wizyta w stolicy, do której właśnie się zbliżam. Już z daleka można na wzgórzach dostrzec flagę, która nie powiewała na masztach na południu Cypru. To emblemat Cypru Północnego, państwa nieuznawanego, zamieszkiwanego przez ludność pochodzenia tureckiego.
Jestem już w stolicy Cypru. Pod koniec XIX wieku Cypr przeszedł pod panowanie Brytyjczyków. Brytyjczycy znacznie mocniej ingerowali w to, jak tutaj wyglądała polityka. Wprowadzono lewostronny ruch, który jest tutaj do dzisiaj. Wprowadzono język angielski, poza tym wprowadzono również walutę. Był tutaj funt, który nazywał się funtem cypryjskim, ale tak naprawdę był 1 do 1 z funtem brytyjskim. Cypryjczycy nie mogli znieść życia pod butem Brytyjczyków. Bardzo mocno się buntowali. Były zamachy bombowe na Brytyjczyków. Oprócz tego, że dostawało się Brytyjczykom, przy okazji dostawało się również Turkom cypryjskim. W pewnym momencie Cypryjczycy chcieli dołączyć nawet do Grecji, bo stwierdzili, że jeżeli mają być pod czyimś panowaniem, wolą być pod panowaniem Greków. Zrobiono referendum, którego Wielka Brytania nie uznała. Referendum o przyłączeniu się do Grecji. No i to spowodowało jeszcze większe nasilenie nastrojów antybrytyjskich. W roku 1960 Wielka Brytania ostatecznie oddaje Cypr. Cypr więc staje się państwem niepodległym, który niestety ma dwa skrajnie nacjonalistyczne ugrupowania. Jedno uważa, że Cypr należy się Grecji, drugie uważa, że Cypr należy się Turcji. Ale jest jeszcze grupa ludzi, całkiem spora, która chce po prostu żyć, która uważa, że Cypr jest cypryjski.
Przez 3 lata jest względny spokój, ale w 1963 dochodzi do ostrych starć pomiędzy greckimi Cypryjczykami i tureckimi Cypryjczykami. Jest tak źle, że rok później ONZ wprowadza swoje wojska po to, aby zaprowadzić tutaj spokój. Wtedy też powstaje tutaj tak zwana zielona linia, która dzieli Cypr. Ta zielona linia powstała w taki sposób, że pewnego dnia generał sił pokojowych bierze zielony pisak i wyznacza nim, wykreśla nim linię na mapie. Ta linia dzieli Cypr raz na zawsze. 10 lat później dochodzi do zbrojnego powstania greckich nacjonalistów, które ostatecznie doprowadza do tego, że interweniuje Turcja. Wojska tureckie przedostają się tutaj na teren Cypru i powodują wysiedlenie ludności greckich Cypryjczyków aż za zieloną linię. Wielu z tych ludzi myślało, że wróci do swoich domów niedługo, za jakiś czas, że będą mieli szansę do tego, aby kontynuować normalnie to swoje życie. Ale okazuje się, że nie wrócili do tych domów do dnia dzisiejszego. Kiedy przejdziemy się ulicami Starego Miasta, to z łatwością dostrzeżemy, że nie jest to miejsce, w którym błogo w kawiarniach przesiadują Cypryjczycy, ale że jest to miejsce, w którym znacznie łatwiej jest spotkać migrantów. O tym, jak bardzo ten konflikt jest irracjonalny, świadczy to, że sama stolica, sama Nikozja została rozerwana wręcz na dwie części i część przynależy do Cypru Północnego, a część do Republiki Cypru. To jest ewenement na skalę światową. Prawdopodobnie nigdzie na całym świecie nie ma takiej sytuacji, żeby jedna stolica, jedno miasto, które jest stolicą państwa, było rozerwane na dwa kraje. Sytuacja tutaj jest wciąż napięta i w rezultacie trwania tego konfliktu niewiele ludzi decyduje się na życie i mieszkanie tutaj w przygranicznej strefie. Jesteśmy bowiem już bardzo blisko strefy buforowej.
Strefa buforowa na Cyprze to linia podziału Cypru. Stanowi granicę między zamieszkaną przez Greków Republiką Cypru na południu, a turecką Republiką Cypru Północnego. Przebiega przez całą szerokość wyspy i ma powierzchnię 346 km2. Do dnia dzisiejszego pozostaje pod nadzorem ONZ.
Za to to miejsce stało się takim miejscem atrakcyjnym właśnie dla migrantów.
W samym centrum Starego Miasta ulice są bardzo mocno strzeżone. Co chwileczkę natykam się na kamery, to jest nawet tutaj, o, dokładnie tutaj. Ale są dosłownie u wlotu i wylotu ulicy. I tutaj już zaczyna się strefa buforowa. Bardzo ciekawy plakat. Wiele budynków tuż przy strefie buforowej jest opuszczonych. A szkoda, bo wyglądają przepięknie. Przejdziemy sobie wzdłuż tej strefy buforowej i zobaczymy, co jeszcze uda nam się tutaj dostrzec. Zobaczymy, czy ona wygląda tak samo tutaj w każdej części, czy może troszeczkę inaczej. Całe ulice wyłączone. Wszystko tutaj w tej okolicy jest pozamykane. I tak albo ludzie sami się przesiedlili, albo ich wręcz wysiedlili stąd, a interesy wyglądają na po prostu porzucone. Już widać, że od bardzo długiego czasu nic tutaj się nie dzieje. Jest kurz jeden wielki i nawet zardzewiałe kraty. Tutaj u góry mieszkają ludzie. Widać to chociażby po praniu. A tutaj za mną, na końcu ulicy, to jest 50 metrów może za moimi plecami, znajduje się posterunek, którego nie można sfilmować, ale mogę Wam powiedzieć, co tam jest. Stoją tam żołnierze cypryjscy z długą bronią. Mają taką wieżyczkę, z której patrolują ulicę. No, wygląda to tak trochę, no, niezbyt przyjaźnie. Tutaj jeszcze powiewają flagi greckie, powiewają flagi cypryjskie, ale jak się dobrze przyjrzeć, to tam nad murem widać już flagę turecką. No niestety filmowałam posterunek przez przypadek, nie powinnam, ale nie widziałam tego. Znaczy myślałam, że to jest tylko zwykła jakaś budka taka. Natomiast później się okazało, że tam zauważyłam żołnierza. Spacerowanie wzdłuż tej strefy buforowej nie jest bardzo proste, dlatego że to nie jest linia prosta. Te budynki się zakrzywiają, idą w różnych kierunkach, tak więc również i ja kluczę tutaj pomiędzy. Tutaj widać kolejne miejsce, które jest opuszczone. Nie ma już zasieków, Nie ma już drutu kolczastego, ale jest płot i za nim no, prawdopodobnie były garaże. Granica strefy buforowej jest bardzo różna. Może to być płot, a mogą to być budynki. Tak jak widzieliście przed chwileczką, był zrobiony właśnie płotek i on przechodzi w ten budynek, który stanowi właśnie jedną ścianę tej strefy buforowej i to dalej przechodzi tutaj znowu w płot, który jest owinięty bardzo mocno drutem kolczastym. Za nim widać budynki, budynki, które są niezamieszkałe, budynki, w których są powybijane szyby, budynki, w których w tej chwili już nic zupełnie się nie dzieje, dlatego też, że w zasadzie prawie nikt poza ONZ-em nie ma tam wstępu. Ale coś jeszcze Wam chciałam pokazać, bo tutaj stoję przeciwko tej strefy jest budynek mieszkalny z kolei. No i tutaj mieszkają ludzie. Ci ludzie mają widok z okna na to, na zasieki i na strefę buforową. Spacerując wzdłuż strefy buforowej, gdzieniegdzie można zobaczyć takie oto stare wartownie. Tutaj już nikt tego nie pilnuje. Tutaj jedynymi strażnikami tych miejsc są koty. Nie do końca wiem, czy powinnam to miejsce filmować. Są tutaj jakieś znaki, że filmować się nie powinno. Jest też bardzo dużo kamer, które mnie w tej chwili obserwują. Jedna z kamer znajduje się na tym zielonym budynku i tutaj co kawałek wzdłuż tej ulicy to jest jedno z najbardziej okamerowanych miejsc, jakie tutaj widziałam. Co kawałek tutaj u góry jest kamera. Tak więc miejsce newralgiczne, miejsce, w którym kiedyś znajdowało się przejście graniczne. I to przejście graniczne można sobie teraz zobaczyć. Taką budkę graniczną tutaj pozostawiono, więc można sobie wejść do środka i obejrzeć, jak to wyglądało. Teraz znów widzimy tam strefę buforową. Nie parkować, nie fotografować i tak dalej. Dla mnie te miejsca są straszne, bo ja sobie myślę o tym, że w tych budynkach kiedyś mieszkali ludzie. To są normalne budynki mieszkalne, to była czyjaś własność. Więc tutaj możesz sobie przyjść i zobaczyć swój dom, który teraz jest z ziemi niczyjej w strefie buforowej kontrolowanej przez ONZ. To jest jedna z głównych bram miasta. W tej chwili znajduje się ona po stronie Republiki Cypru. Druga brama miejska znajduje się po stronie, w zasadzie można teraz powiedzieć, że innego kraju, bo po stronie Cypru Północnego. Jak odwiedzaliście średniowieczne miasteczka, jak odwiedzaliście stare miasteczka, to wiecie, jak to centrum tych miast, które było obwarowane murami, jest tak naprawdę niewielkie. To zobaczcie teraz, jak wygląda ten podział, że teraz część znajduje się po jednej, a część po drugiej stronie.
Strefa buforowa nie jest jednolita. Ona na różnej długości ma różne grubości. A w tym miejscu, które jest za moimi plecami, jest szczególnie wąska i to miejsce właśnie chciałam Wam pokazać. Zobaczcie, że tutaj Cypr Północny od Republiki Cypru rozgranicza w zasadzie tylko jedna wąska ulica. Nawet patrząc na to wszystko, co tutaj jest wokół, mam wrażenie, że tutaj te mury obronne zostały przerwane w tym miejscu właśnie po to, żeby poprowadzić te granice. Tutaj mamy Republikę Cypru. Tam jest Cypr Północny i właśnie spacerują sobie wzdłuż płotu granicznego ludzie, którzy też, tak jak my tutaj z tej strony, oni sobie z tamtej strony przyszli popatrzeć, jak to wygląda. Po dwóch stronach ulicy mamy różne flagi. Po lewej flaga Turcji i Cypru Północnego, a po prawej flaga Grecji i Cypru. Tutaj na budynkach też można zobaczyć, że noszą one ślady walk. Jestem już przy samej granicy, żeby przejść na drugą stronę będę potrzebowała dokumentu tożsamości i tutaj w tym przypadku wystarczy nam dowód osobisty albo paszport. Ja jednak zawsze w takich sytuacjach wożę ze sobą paszporty, dlatego że z doświadczenia wiem, że one są mniej problematyczne. No jednak każdy celnik wie, jak paszport wygląda, tak więc jest mniej problemu właśnie z przekraczaniem granicy na paszportach. Chciałam się jeszcze rozejrzeć tutaj w okolicy przejścia granicznego. Tu mamy przejście graniczne, ale tu już dalej nie pójdziemy, bo tutaj jest kawiarnia i zobaczcie, jak ona się kończy. Ona się kończy wejściem do strefy buforowej. Przed nami już przejście graniczne, więc nie będę tam filmować. Najpierw będzie nas kontrolował pogranicznik grecki, grecki Cypryjczyk, a następnie pogranicznik turecki, turecki Cypryjczyk.
W następnym odcinku przekroczymy granicę strefy buforowej, odwiedzimy zamknięte lotnisko w Nikozji, które znajduje się pod kontrolą ONZ, oraz zobaczymy, jak wygląda Nikozja od strony Cypru Północnego.